Witam i zapraszam na błyskawiczne podsumowanie wydarzeń ze świata. Pamiętajcie, że linki do źródeł i szerszych omówień poszczególnych tematów znajdziecie w opisie filmu. W formie wirtualnej odbył się szczyt inicjatywy 17+1, czyli państw regionu Europy Środkowo-Wschodniej i Chińskiej Republiki Ludowej. Trudno nazwać wydarzenie przełomowym, aż 6 państw regionu obniżyło rangę szczytu, uczestnicząc jedynie na poziomie ministrów. Tymczasem ze strony Chin w konferencji brał udział przewodniczący Xi Jinping. Polskę reprezentował prezydent Andrzej Duda. Co do konkretów, Chiny deklarowały, że w ciągu najbliższych 5 lat zamierzają importować towary o wartości ponad 140 miliardów euro z krajów Europy Środkowo-Wschodniej. Prezydent Polski podczas szczytu powiedział: Postrzegam ten mechanizm współpracy jako ważną platformę dialogu uzupełniającą kanały relacji dwustronnych. Jednocześnie wciąż czujemy niedosyt i żywimy oczekiwanie, że współpraca w ramach formatu 17+1 zacznie przynosić bardziej wymierne i obopólne korzystne rezultaty w sferze gospodarczej. To nie jedyny szczyt międzynarodowy, w którym brała w tym tygodniu udział Polska. Odbyło się również spotkanie prezydentów inaugurujące obchody 30. rocznicy powstania Grupy Wyszehradzkiej. Do tematów rozmów należały dostawy szczepionek, współpraca gospodarcza, bezpieczeństwo energetyczne oraz ochrona klimatu w regionie. Ponownie, jak w przypadku szczytu, o którym mówiliśmy przed minutą, trudno uznać szczyt za znaczące wydarzenie pełne konkretów, jednak w przeciwieństwie do formatu 17+1, który cały czas szuka skutecznego modelu współpracy, Grupa Wyszehradzka działa całkiem nieźle. Wymiana informacji i konsultowanie stanowisk odbywa się regularnie. Komisja Europejska przedstawiła prognozy gospodarcze na rok 2021 i 2022. Mimo iż prognoza dla Polski została obniżona o 0,2% względem poprzednich danych, i tak na tle Europy nasza gospodarka z kryzysem radzi sobie całkiem nieźle. 3,1% wzrostu w tym roku i 5,1% w kolejnym. To prawda, że są państwa, które zanotują znacznie szybszy wzrost, ale muszą one odrabiać zdecydowanie większe straty z ubiegłego roku. Jeśli prognozy się sprawdzą, Polska może odrobić kryzys w bardzo szybkim tempie, a nie brakuje głosów z Ministerstwa Finansów czy analiz polskich banków, że dane z komisji są bardzo ostrożne, a wzrost może być szybszy. Pamiętajmy jednak, że realny wzrost gospodarczy będzie zależał od rozwoju pandemii oraz od skutecznego wdrożenia masowych szczepień w dalszej części roku. Nie milkną echa wizyty szefa unijnej dyplomacji w Moskwie. Zapraszam do obejrzenia materiału na ten temat, jaki ukazał się na kanale kilka dni temu. Tymczasem Rosjanie, być może zachęceni z ich perspektywy sukcesem, jakim było spotkanie, nie zwalniają. Szef tamtejszego MSZ stwierdził, że Rosja jest gotowa zerwać stosunki z Unią Europejską, jeśli ta będzie kontynuować politykę sankcyjną. Strategia marginalizacji Unii w stosunkach Rosji z Europą wyraźnie przyspiesza. Ostatnie dni przyniosły kilka istotnych informacji na temat gazociągu Nord Stream 2.
Mimo amerykańskich sankcji rosyjski statek rozpoczął pracę nad ukończeniem gazociągu. Jednocześnie z Niemiec wysłano wiele sygnałów, że ten zostanie ukończony. I chociaż oczywiście nie jest to projekt polityczny, ani, ani trochę, te sygnały płyną od najważniejszych polityków naszych zachodnich sąsiadów. Minister spraw zagranicznych Niemiec Heiko Maas stwierdził, że to jeden z ostatnich mostów łączących Rosję z Europą, dlatego nie można z niego zrezygnować, gdyż mogłoby to wepchnąć Rosję w objęcia Chin. Dokładnie ten sam przekaz o moście łączącym Rosję z Europą wysłał prezydent Niemiec Frank-Walter Steinmeier. Co więcej, wypowiedź osadził w kontekście historycznym. Niemcy napadły na Rosję podczas II wojny światowej, więc są jej coś winne. Ta wypowiedź wywołała głośny sprzeciw Ukrainy i Polski. Premier Morawiecki nazwał projekt antyunijnym. Mimo ogromnej presji politycznej Niemcy nie rezygnują z Nord Streamu. Trudno więc zakładać, że sytuacja się zmieni. Interes gospodarczy Berlina jest dla Niemiec ważniejszy niż konsekwencje w polityce międzynarodowej. Stosunki między Wielką Brytanią a Chinami ulegają dalszemu pogorszeniu. Państwa te weszły w poważny spór, kiedy Chiny w znaczący sposób ograniczyły niezależność Hongkongu, który przecież był brytyjską kolonią. W ostatnich dniach najpierw Brytyjczycy wycofali licencję dla chińskiej telewizji, a potem w odpowiedzi Chiny zakazały u siebie transmitowania BBC. Zdaniem chińskich władz BBC pogwałciło zasady rzetelnego informowania i podważało jedność chińskiego państwa. Na Ukrainie pod Kijowem rozbito komórkę dżihadystycznej organizacji terrorystycznej Państwa Islamskiego. Placówka miała być miejscem, w którym terroryści mogliby ukryć się i przeczekać poszukiwania po popełnionych przestępstwach. W ramach śledztwa z artykułu dotyczącego utworzenia organizacji terrorystycznej Ukraińska Służba Bezpieczeństwa przeprowadziła 9 przeszukań. Znaleziono m.in. wybuchową substancję zawierającą trotyl, granat czy notatki z informacjami dotyczącymi przelewów finansowych do Syrii. Rozpoczął się proces impeachmentu byłego prezydenta Donalda Trumpa. Jest to historyczne wydarzenie, ponieważ sądzony będzie prezydent, który nie pełni już urzędu. Amerykański Senat w głosowaniu zdecydował, że takie działanie jest zgodne z konstytucją. Demokraci oskarżają Trumpa o celowe podżeganie swoich zwolenników do zamieszek na Kapitolu, a także o kłamstwa w sprawie wyborów. Po ich wystąpieniach swoje stanowisko przedstawi obrona byłego prezydenta. W procesie Senat pełni rolę ławy przysięgłych. Aby skazać Trumpa, potrzebna jest większość 67 senatorów, zatem przeciwko swojemu prezydentowi głosować musiałoby 17 republikanów, co dziś nie wydaje się zbyt prawdopodobne. I to już wszystkie informacje w tym podsumowaniu. Udanego weekendu i do zobaczenia.